Jak odpalić akumulator na minus 20? Ale na zielono świeci.
No to można jeszcze raz, bo miga teraz.
Dobra.
A jakbyśmy rozpróbowali napycham?
No właśnie, elo elo 3210, macie problem z rozrusznikiem, a w zasadzie z akumulatorem, bo są mrozy, a mrozy to nie odpalenie auta, a nie odpalenie to nie jechanie, nie praca i tak dalej, i tak dalej. Dlatego zalecam ładowanie raz na jakiś czas akumulatora w ciepłym miejscu i wtedy jest wszystko ok. Jeśli macie akumulator bardzo padnięty, to tutaj pod spodem jest film, link jak zreanimować stary akumulator AGM albo stary kwasiak, albo też żelówkę. Pamiętajcie, że można kupić, tak jak pokazałem na wstępie, urządzonko do ładowania USB. W sumie mały power bank, w kieszeni się mieści, zawsze można jakoś się przebiedować tą zimę. Pozdrawiam serdeczności, mówił do Was. Jak odpalić akumulator na minus 20? Ale na zielono świeci.
No to można jeszcze raz, bo miga teraz.
Dobra.
A jakbyśmy rozpróbowali napycham?